Już jest, właśnie wchodzi do studia.
Nazywam się Ewa Cybulska, urodziłam się w Warszawie. Śpiewam w Nowym Jorku, w Los Angeles, San Francisco, San Diego, w Cabo San Lucas, w Korei, Emiratach Arabskich. Zjechałam cały świat śpiewając. Przez 10 lat pisałam piosenki dla innych ludzi. Nawet country jedną piosenkę napisałam. Dla Dolly Parton. Myślę, że już ten jazz zgłębiłam i między innymi dlatego chciałabym tutaj zaśpiewać w tym programie, bo chciałabym coś bardziej ostrego śpiewać, popowego, rockowego, soulowego. Ja się ciągle rozwijam, ja ciągle szukam nowych rzeczy, nowych sposobów wyrażania się w śpiewie.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.